Dzień dobry słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim i samca Alfa kanale we wtorkowym speedbuildzie. Słuchajcie, dzisiaj dalej zabudowywujemy Newcrest. Tak, i mam dla Was bardzo, bardzo, ale to bardzo duży domek. Mówiąc duży domek, mam na myśli taki domek dla większej ilości Simsów niż ogólnie jest możliwe. Tak, bo nie oszukujmy się, jeżeli ktoś nie ma MCC, no to jakby jest ograniczony możliwością posiadania rodziny do 8 simów, wliczając w tym pieski i kotki. Tak więc, no cóż, no ale jeżeli ktoś ma razem raźniej, no to może korzystać z tych dodatkowych wszystkich sypialni, które tutaj wstawiłam. No cóż, dla gości, bo nie oszukujmy się, w razem raźniej goście lubią nawiedzać, lubią przyjeżdżać i po prostu pomieszkiwać. Można również, jeżeli ma się dodatek uniwersytet, po prostu wynajmować pokoje. Tak to mniej więcej wygląda, ponieważ ilość simów, jaką przewidziałam na ten domek, to hipotetycznie 10, zmieści się bez problemu 11. Dlaczego hipotetycznie? Ponieważ jedna sypialnia, gdzie jest podwójne łóżko, pomyślałam, że bardziej jest dla takiego młodego, dorosłego nastolatka, który jeszcze nie wyfrunął z domu i mógłby z nikim tego łóżka nie dzielić, ale jak najbardziej, kto wie, może już ten młody dorosły kogoś sobie, że tak powiem, do gniazdka przygarnął i dzieli z tą osobą pokój. Tak to mniej więcej wygląda. No ale słuchajcie, mówiąc o domku, jest na samej podstawce, tak, bo przypominam, zabudowywujemy Newcrest na samiutkiej podstawce. Korzystamy jedynie z debuga, korzystamy z tych wszystkich rzeczy możliwych do wykorzystania, właśnie którą daje podstawka. Jakby co jest garaż. Uwzględniłam również miejsce i jak najbardziej uwzględniłam również basen. Myślałam o zrobieniu trzeciego piętra, ponieważ jest szansa, była szansa przynajmniej, była możliwość, ale jednak, no cóż, nie. Po prostu nie, nie dodałam trzeciego piętra. Jakoś tak daję pierwsze piętro, to znaczy hipotetycznie parter, pierwsze piętro, już dalej nie idę. No muszę z tego wyjść, powiem Wam, muszę z tego wyjść, muszę pokombinować, muszę trochę jednak większe te domki robić, ale w moich prywatnych rozgrywkach sama bardzo, ale to bardzo nie lubię, jak mi nieładnie mówiąc simy z dupą latają po tych wszystkich piętrach, one same nie wiedzą, czego chcą i no cóż, nie jest to po prostu takie łatwe z wieloma rzeczami. Dlatego trzymam się po prostu na tego parteru i tego pierwszego piętra, chociaż mam tendencję ostatnio do robienia piwnicy. Albo inaczej, zaczynam doceniać piwnicę, ale może też dlatego, bo utrudniam sobie sama życie i robię na przykład pralnię.
A powiem Wam, trzymanie w piwnicy, jeżeli ma się 4 pory roku, pudła na szpargały, dzięki któremu można dekorować płoty, domek i wyciągać różne dekoracje świąteczne. Chyba tak, chyba to jest ok. Przynajmniej tak mi się wydaje. Czasami też w piwnicy fajnie zrobić pokój takiego zbuntowanego nastolatka, chociaż ja osobiście nie wyobrażam sobie mieszkania w pomieszczeniu bez okien. No ale słuchajcie, bez powodu nie wzięło się określenie piwniczak. Z jakiegoś tam jednak się wzięło, więc tak. I odnośnie jeszcze domku, poszłam w środku, jest dość nowocześnie. Na zewnątrz, czy tak nowocześnie? Nie, jest bardziej tak po amerykańsku. No i niebieski kolor. Powiem Wam, niebieski kolor naprawdę jest wdzięczny, jeżeli chodzi o ozdobienie elewacji. Dużo kwiatków, dużo ogólnie ozdób takich typowo roślinnych. No, nabawiłam się. <laughs> Serio się nabawiłam. No i oczywiście nie byłabym sobą, gdybym też nie pokombinowała z ogrodzeniem. Chociaż powiem Wam, ogrodzenia mnie jest wiecznie mało. Autentycznie jest mi wiecznie mało ogrodzeń w Simsach 4, dlatego też się posiłkuję i kombinuję trochę z debugiem. Bardzo nawet bym powiedziała, że kombinuję z debugiem. Czy dobrze, czy źle? Mnie się podoba. Przepraszam, mnie się podoba. Troszeczkę takiego samozachwytu z mojej strony, bo ta wizja tego płotka, który powstał, no ja jestem na tak. Możliwe, że nawet skorzystam z tego domku. Powiem Wam, że możliwe, że nawet skorzystam z tego domku. Oczywiście on będzie do pobrania. Dla przypomnienia moje ID to jest irse88. Niezmiennie cały czas. Chociaż kto wie, może kiedyś się zmieni. Ale mówiąc o zmianach, słuchajcie, padają plotki, że w tym tygodniu dostaniemy informacje na temat kolejnego dodatku do Simsów. Jestem ciekawa, co wymyślą. Bardzo jestem wręcz ciekawa, czy to będą te sławetne konie, gdzie ponoć właśnie, no ponoć, no jest niby taki przeciek na Instant Gaming. To znaczy ten przeciek już był w związku z licealnymi latami i może tak samo będzie z końmi, więc zobaczymy. Też na Instant Gaming pojawiła się informacja odnośnie piątki. Padły spekulacje, że piątka może zawita w tym roku. No ja cieszyłabym się tak bardzo. Serio nie cieszyłabym się zbytnio, bo było powiedziane już, że właśnie projekt René, że działają odnośnie piątki, no to było to przewidzenia, nie oszukujmy się, nie zarzyna się kury znoszącej złote jajka. Co nie zmienia faktu, że nie liczyłabym na ten rok. Serio, jakoś nie. Jakoś nie, może dlatego, bo jestem trochę łatwowierna i wierzę, że je dalej chce rozwijać czwórkę, dalej ma pomysły na czwórkę i to nie jest jeszcze zamknięty temat. Przynajmniej ja mam taką trochę nadzieję. Bo jest parę punktów, które ja bym widziała jeszcze, jeżeli chodzi o czwórkę, żebym, no takie moje, wiecie, wishlist, co bym jeszcze zmieniła, czy co bym właśnie chciała zobaczyć w czwóreczce, nim ta po prostu umrze.
No ale cóż, no to też wiadomo, to wszystko zależy od IE. No a z IE różnie bywa. Serio różnie bywa, bo cóż, każde naprawienie błędów przynosi przynajmniej 2 do 3 nowych. Tak, jest to przykre. No ale prawdziwe. Ale mi się malkontentstwo normalnie włączyło. No więc troszeczkę ponarzekałam. Odnośnie koni chcę. Bardzo chcę. I powiem Wam spekulację, co może w takim razie być w tym dużej aktualizacji, bo jednak wątpię, żeby dużą aktualizacją nazwać odświeżenie rodziny Caliente. Chociaż, no kto wie, kto wie, ale nadal uważam, że duża aktualizacja to będzie coś znaczącego. To może być tak naprawdę coś wprowadzającego jakby do mechaniki, albo rzeczywiście naprawienie bardzo dużej ilości bugów, błędów. Może też tą dużą aktualizacja już była i w związku z robieniem spraw remontowych z galerią, chociaż rozgłośniliby to, zrobiliby koło tego dużo szopki, dużo takiego, dopisali do tego taki scenariusz, że byłoby głośno w fandomie i ogólnie wśród simomaniaków. A tak to trochę to przeszło tak mniejszym echem, bo nie wiem jak wam, ale mnie już galeria, no to już to nie jest to, co było. Ale raczkuje, chyba nawet można powiedzieć działa, chociaż ja tam za dużo z galerii nie ściągam, bym powiedziała, że minimalnie ściągam. Ostatnio sobie pobrałam czyjś cmentarz jakiejś zagranicznej osóbki, ponieważ potrzebowałam do swojej prywatnej rozgrywki na szybko, ale jednak troszeczkę za dużo musiałam przerabiać po swojemu. Tak, wiem, po swojemu. Oj, mężczyźni najbardziej to lubią, jak my kobiety mówimy, że mężczyźni nic nie robią, a tak naprawdę oni robią, tylko inaczej niż my chcemy, a my musimy mieć to zrobione po swojemu. Więc tak, drogie panie, nie narzekajmy. Chociaż to też nie jest przywara tylko mężczyzn, ani kobiet, bo czasami jest odwrotnie też w związkach, że to mężczyzna po prostu poprawia po kobiecie, bo musi mieć zrobione po swojemu. Więc tak, i tak musiałam zrobić cmentarz po swojemu. Więc muszę nagrać speed builda ze cmentarzem, który robię po swojemu. Mówiąc też o speedbuildach, jest mi bardzo przykro, ponieważ nagrałam mnie się wydając fajny speed build z fajnym domkiem i nie wiem dlaczego muszę znaleźć nowy program do nagrywania, bo nagle po 5 minutach przestał mi się nagrywać obraz. Nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Nie jest to pierwszy raz. Nadal nie znalazłam powodu. Jeżeli byłaby to kwestia, nie wiem, słabej karty graficznej, czy małej, no cóż, mało miejsca na dysku, coś w tym stylu, to mój komputer wyłby. Tak, bo słuchajcie, mam taki komputer, że on mi wyje. Po prostu dyskutuje ze mną, jest na zasadzie, słuchaj, nie zapiszę ci tego pliku, albo na zasadzie wyświetlę ci z boku informację, masz mało miejsca na dysku, weź coś zrób z tym. Więc tak, mój komputer jest takim, można powiedzieć, nastolatkiem w okresie buntu, to znaczy właśnie na mnie kichłaś, jak ty na mnie patrzysz, w ogóle ta bluzka, proszę cię, kobieto, co ty masz na sobie? Mniej więcej tak wygląda moja relacja obecnie z komputerem, ale nie narzekam, dzięki niemu pracuję.
Dzięki niemu zarabiam i dzięki niemu wydaję na te wszystkie kubki w brokacie i w kolorowej folijce od IE. Czytajcie wszelkie dodatki, co nie dadzą, wszelkie kity, to wszystko tak. Mówiąc o kitach, o kolekcjach i tak dalej, zauważyłam, że bardzo sobie upodobałam nowy kit, kącik czytelniczy, te wszystkie codzienne, ten codzienny nieład, no i kit związany z łazienką. Tak, powiem Wam, ja to wykorzystuję. Serio. Już mniej korzystam z kitu dających dużo kwiatków i doniczek. Mniej nie oznacza, że wcale. Troszkę mniej. Tak szczyptę mniej. Ale dla mnie te budowlane kolekcje jednak chyba mają w miarę sens. No może poza ceną, bo powiem Wam, tak ostatnio się zastanawiałam, czy jednak jakby dali powiedzmy nie te $5, tylko 3,50, czy to nie byłaby o wiele lepsza cena i spowodowałaby buchuchu, rozbuchanie rynku i takie tam dalej. No ale słuchajcie, ja nie pracuję w marketingu. Nie pracuję, pracowałam, nie zamierzam do tego wracać. Nie nadaje się do sprzedawania reklam, nie nadaje się do naciągania ludzi, chociaż czy naciąganie ludzi, jeżeli rzeczywiście sprzedaje się coś dobrego, wierzy się w to, co się robi, to nie jest naciąganie, to jest po prostu praca. To jest po prostu praca. Ale nie nadaje się do tego, więc ja też byłabym kiepska, jeżeli chodzi o sprzedawanie rzeczy, które daje IE, bo wychodzę z podobnego założenia jak dużo osób, że nie są czasami warte swojej ceny. Ale też kwestia, mam świadomość, ile pracy wielu informatyków musi włożyć w to, co robi, żeby nas zadowolić i żeby wydać, no cóż, taką grę. No, jestem tylko ciekawa, czy mają adekwatne pensje do tego, ile muszą robić. Ja przynajmniej mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. I właśnie tu pada temat nadziei. Mówiąc o nadziejach, bardzo, bardzo mam takich kilka must have jeszcze w Simsach czwórce, a jak nie czwórce, to mam nadzieję, że się pojawią w piątce. Zaczynając od klasyka, czyli kręcone schody. Słuchajcie, okrągłe, kręcone schody były w trójce śliczne. Ja je chcę ponownie. Bardzo bym chciała, żeby były. Nie wiem, dlaczego tego nie dodają, skoro weszły drabiny. Nie wiem, czy to jest kwestia jakiejś mechaniki, czy po prostu, nie wiem, jakiejś takiej zaparcia się, czy rzeczywiście są jakoś tak trudno, żeby je dać do Simsów czwórki, ale tak, kręcone schody. Mówiąc też o schodach, bardzo bym chciała schody po skosie. Serio, oglądałam i zresztą wstawiłam podczas jednego ze speed buildów na kanał odnośnie schodów, które mają być w Life by You i ja nie widzę problemu, skoro okna mogą być tak przesuwane z kąta w kąt i dawane nie po linii, to czemu schody muszą być tak bardzo mocno przylegające do siatki i nie mogą być po skosie? Już nie mówię o dowolnym kącie skrętu. No słuchajcie, już takich aż wielkich marzeń i nadziei nie mam w stosunku do czwórki. Jednak trzeba być trochę realistą, ale tak. Okrągłe schody i takie po skosie byłabym bardzo za. Jakby jeszcze zrobili, że nie przylegają do siatki, o matko kochana, Słuchajcie, to byłaby radość nie z tej ziemi i ja wam to mówię i ja wam to zaznaczam. O kole kolorów nie marzę, jeżeli chodzi o czwórkę, bo to wątpię, żeby było możliwe, bo czwórka i tak dużo waży, i tak ma dużo rozgrywkowych rozwiązań i tak dalej, więc też patrzmy na osoby, które mają trochę słabsze komputery, że mogłoby to spowodować wybuch komputerów. Bo taka prawda, nie oszukujmy się. Ale jakby rozdzielili na zasadzie było, nie wiem, 15 kolorów, czy 25, na zasadzie, wiecie, jak są próbniki kolorów, są gotowe kolory i są gotowe materiały. Nie mówię, żeby tego było dużo, ale jak są te szafki, żeby było na zasadzie drewno, metal, nie wiem, ta najprostsza tekstura, nie wiem, plastik, powiedzmy 4 materiały. Nie wiem, 2 rodzaje drewna, kamień, metal i tworzywo sztuczne, o, na przykład. I można by było wybrać, czy chce się jasnobrązowy, ciemnobrązowy, żółty, zielony, biały, czarny. To byłoby fantastyczne. Rozdzielenie tekstur i kolorów. Tak, to bym widziała i to bym pragnęła. Kolejne, które bardzo bym chciała, bo ten kącik czytelniczy mnie zaczyna rozpieszczać, wkłady do biblioteczek, do różnych szafek, półek i tak dalej. Żeby nie było na zasadzie, że stawiamy obok siebie 3 te same szafki i mają te same wkłady. Nie, zrobili to w kąciku czytelniczym bardzo fajnie, że są na przykład 3 białe szafki i każda z tych 3 białych szafek, one są niby takie same, ale książki mają w środku innych kolorów. Tak, chciałabym. I chciałabym, żeby to było w podstawce, słuchajcie. Na przykład właśnie szafeczki, które użyłam do kącika salonowego na wypasie telewizorem. One są z jasnego drewna, bardzo rzadko je używam, bo są tylko 3 kolory drewna, mimo że one mają krój bardzo ładny, są estetyczne, to te po prostu kolory drewna są okropne. Mogliby dodać białą, czarną i właśnie w przypadku tej szafeczki jeszcze dodatkowe dwa warianty kolorystyczne książek, albo choćby albo 3, to już w ogóle byłoby szaleństwo. Bardzo bym chciała i bardzo, bardzo byłabym z tego powodu po prostu szczęśliwa. Kolejna sprawa. Może głupiutka, ale to samo się tyczy łóżek. Słuchajcie, bardzo bym chciała, żeby pościel była oddzielna w stosunku do ramy łóżka, czyli można sobie wybrać, nie wiem, niebieską pościel do białej ramy, albo do tej samej ramy można wybrać sobie różową pościel. Ja wiem, że CC tak ma i czego nie potrafi je, to już dawno osoby zajmujące się tworzeniem custom contentu zrobiły, więc dlaczego IE tego też nie zrobi? Wiem, pierdoła, wiem, straszne, wiem, wymagam, ale to już wiecie, na zasadzie rzeczywiście dwóch tabelek. W jednym wybierasz kolor ramy człowieku, a w drugim kolor pościeli. I fantastycznie. Już nie mówię, że tekstura, że na przykład chciałabym mieć tą samą pościel różową w te same kwiatki i niebieską w te same kwiatki. Nie, już tak nie szalejmy. Jak jest standardowo niebiesko-zielona pościel, takie kwiatki i różowa w takie też znaczki, niech one już sobie będą te znaczki przypisane do tej pościeli, ale chciałabym ramę móc zmienić. Bardzo bym chciała.
Bo na przykład ja jakoś tak mam problem, żeby dać tą samą pościel w przypadku łóżek, jak są bliźnięta, czy dzieci mają po prostu wspólnie pokój. No cóż, mam z tym problem. Hipotetycznie to jest dość logiczne, że jak się kupuje pościel dzieciom, to jak ma się bliźnięta, to kupuje się dwa komplety pościeli i ma się to z głowy. Ale czasami może być tak, że jeden komplet pościeli się zniszczy i trzeba dokupić tylko jeden i jest tak nieparzyście. No i co wtedy? Przepraszam, mama nie pościeli, czy ojciec nie pościeli łóżka, czy nawet dzieciak? Nie, po prostu są dwa różnie zasłane łóżka i tyle. Kolejna sprawa, znikające rzeczy. Bardzo bym chciała, żeby je to naprawiło, bo jak widzicie, zrobiłam takie terrarium po środku. Ja sobie tam w myślach wyobrażałabym tam jakiegoś legwana, czy jakąś fajną jaszczureczkę, czy jakiegoś wężyka. Oczywiście część z tych rzeczy poznikała, co dopiero zauważyłam już na sam koniec. A słuchajcie, budowa tego domku trochę mi zajęła. Zajęła mi raptem 5 filmików. Musiałam skleić 5 filmików, ale bawiłam się doskonale. I z góry mówię, to nie będzie, na razie jest, ale to nie będzie największa budowla w moim zabudowaniu Newcrest, bo mam na tapecie trochę większą. Wracając do must have. Znowu w kąciku czytelniczym zrobiono różne ramy, znowu różne kolory ram, ale obrazek ten sam. Można? Można. Słuchajcie, naprawdę, chciałabym, żeby zaczęli aktualizować te stare rzeczy. Stare, staruśkie rzeczy. Ja bym się naprawdę nie obraziła. Byłabym z tego powodu bardzo, bardzo szczęśliwa. Kolejna sprawa, chciałabym też móc korzystać z tapety i malować fundamenty. Bo fundamentów jest, no cóż, fundamenty są paskudne. No, może poza tymi tam powiedzmy podstawowymi i tak dalej, ale są czasami takie, które nie pasują mi w ogóle. Że na przykład szara cegła byłaby ładna, gdyby nie te jakieś takie, no cóż, figury geometryczne, brzydkie, to i mnie się przynajmniej nie podoba. Słuchajcie, innym może się jak najbardziej podobać, bo mamy wolny kraj, wolny wybór. Mnie się to nie podoba i to też mogliby pomyśleć, zmienić. I fajnie by było, jakby to zrobili. Czy zrobią? No wątpię. Prędzej dodadzą jakiś po prostu darmowy fundament, czy też do dodatku. No cóż. Dali też różne kolorystyczne możliwości szafeczek, warianty, przepraszam, ładnie tak mówi się, warianty. Nagle mi zaczął mi przeszkadzać, że nie ma kontaktu w kolorze czarnym. Tak, głupia pierdoła, ale nie ma kontaktu w kolorze czarnym, aby się przydały. No bo tak, bo czemu po prostu by nie? Ale słuchajcie, jest jeszcze kilka rzeczy, których dalej mi brakuje i to tak strasznie. Wózki.
Słuchajcie, wózki dla dzieci. Są rowerki dla dzieci, spoko, ale no jakby nie patrzeć i toddlery i teraz jakby nie patrzeć, jeszcze są małe ziemniaki. Ziemniaki też by się przydało wyprowadzać. No i taki wózeczek byłby bardzo, bardzo spoko, bo no debugi nadal są, zamiast od razu dać niemowlę, no to jednak zostali przy noworodkach, które są przyklejone do tych malutkich kołysek, innych tego typu łóżeczek. No ale okej, no tak dali, niech tak już będzie. Nie narzekajmy aż tak bardzo, nie? Ale wózki byłyby fantastyczną sprawą. I skoro razem raźniej wyszło, można nosić dzieci na plecach, w tych chustach i tak dalej, no to te wózki to tylko taki mały kroczek i by mogły być, bo w sumie byłoby fajnie. No, ale bardziej jednak moim must have są schody. No, ale wiecie, ja jestem budowniczym. O samochody, no to wszyscy jojczymy, płaczemy i wyjemy. Są te debugowe, bo jednak po ulicach debugowe samochody jeżdżą, ale nasz sim nie może sobie pojeździć samochodem, więc może się doczeka, kto wie, ej, słuchajcie, może to jest właśnie taki chwyt marketingowy. Ostatni dodatek, jaki wyjdzie, to będzie mój samochód, nie? Pimp my car, czy coś w tym stylu. I będzie można założyć warsztat samochodowy. No kto wie, ale to było trochę by przegięcie, żeby samochód tak trzymać do ostatniej chwili. No byłoby przegięcie. Konie prawdopodobnie dostaniemy. Prawdopodobnie, ale jednak póki ich nie dostaliśmy, to też byłoby fajnie. Ale skoro są, no cóż, jest prawdopodobieństwo koni, my byśmy chcieli konie, albo przynajmniej ja bym chciała, bo to, co tutaj mówię, to jest takie, co ja bym chciała. To skoro konie, to te otwarte dzielnice. Nie mówię o całych światach, bo połączenie dzielnic wymagałoby naprawdę trochę kombinatoryki, no i znowu spaliłoby trochę słabsze komputery, ale to otwarcie dzielnic byłoby spoko. Bo wiecie, nic mnie bardziej krew mnie nie zalewa, to wczytywanie ekranu, jak idę do sąsiada mieszkając w apartamentach, czy no cóż, domek w domek. Przecież on nie musi być czytelny, on nie musi się wczytywać, póki ja tam nie pójdę, nie zapukam swoim simem i nie stwierdzę dzień dobry, zostałem Jolkę. Na tej zasadzie. No ale cóż, widać, jest to jakiś taki ciężki problem znowu. No możliwe, że znowu rozwiązanie techniczne jakieś na to nie pozwala, albo boją się błędów. Kto wie, może nad tym pracują i po prostu wyskakuje jakieś multum błędów, które gryzie bardzo je w ogon i się boją hejcenia jeszcze bardziej z powodu, no cóż, takiego, a nie innego produktu, jaki wypuszczają na rynek. No bywa. Żyćko. No to tak, otwarty świat powiedziałam, to znaczy otwarte dzielnice. No oczywiście dla mnie trochę więcej karier, gdzie można chodzić, uczyć na przykład, no bo wiecie, otwarte kariery dostaliśmy w Witaj Pracy, był to bodajże pierwszy dodatek, duży dodatek do Simsów, fantastycznie, ale skoro doszło razem raźniej, nie razem raźniej, przepraszam, licealne lata, Można chodzić do liceum. Dlaczego nie zostać nauczycielem w liceum? Słuchajcie, podstawka jest. I wyobraźcie sobie, że zamiast sterować w tym momencie dzieciakiem, sterujecie w liceum nauczycielem. Serio. Parę zadań, questów, wszystko to kwestia tak naprawdę dodania niewielkiej mechaniki, co byłoby fenomenalne. I oczywiście ja bym piała z zachwytu i ja bym się cieszyła. Pewnie wiele osób by się cieszyło, bo też w tym momencie, w takim dodatku, poza chodzeniem do liceum i tej herbaciarni, możliwości robienia własnych ciuszków, sprzedawania trendów, no jeszcze dodatkowo otwarta kariera. Słuchajcie, ten dodatek by się sprzedawały jak po prostu świeżuteńkie, cieplutkie, z masełeczkiem i czosneczkiem bułeczki u pewnego robaka. No byłoby po prostu fajnie. Mogliby też, no tam no dobra, nie będę truła o naprawianiu błędów, bo dodatek z weselami nadal jest jakiś taki krzywy i nie wiem, zapominają oni, potraktowali go po macoszemu, nie wiem, chodziło o to, żeby wywołać szok, że panienka zmienia faceta na kobitkę. Nie wiem, tak to trochę wygląda, bo tak jakoś po macoszemu jest zapomniany i tak zostało. Nie wiem czemu, serio. Naprawdę mogliby go poprawić, byłoby fantastycznie, fenomenalnie i wszyscy by się na pewno ucieszyli. A przynajmniej ci, którzy są bardzo takimi ostrymi, zagorzałymi fanami, bo owszem, pozyskiwanie nowych klientów jest bardzo istotne, ale też by było fajnie trochę zadbać o tych, którzy już są na tym rynku z marką tak dłuższy czas. A, jakby było miło. No to chyba takich... A, tatuatorzy. Tak, brakuje mi strasznie tatuatorów w Simsach. Możliwości zrobienia sobie tatuażu tak na zasadzie nawet na kliknięcia gdzieś na jakiś obiekt czy coś, idź zrób sobie tatuaż. Brakuje mi tego. Wiem, pierdoła i w tym momencie szukam dziury w całym, bo to nie jest moje must have, to jest takie, że byłoby fajnie. Tak samo byłoby fajnie mieć karierę fryzjera, kosmetyczki, tego typu. No ja wiem, jest spa. Sadzamy sobie na foteliku i robimy paznokcie i zarabiamy na tym, ale nie. Może jak już jest spa, to można by było też simom poprawiać fryzury. Byłoby to naprawdę fajne, bo ja wiem, że to są pierdoły i na pewno, albo przynajmniej na 80% ktoś już to zrobił jako twórca CC i to działa i funkcjonuje i ma się fajnie. No ale cóż. Ja bym też bardzo się cieszyła, jak są te stoły do grania, jakby zrobili na przykład stół do grania w RPG. Byłoby super. Klikacie na taki stół czterema znajomymi, ze czterema znajomymi łącznie, wy plus trójka znajomych i gracie w RPG. I na przykład, nie wiem, odgrywajcie z emocjami, albo udawajcie przestraszonych, albo larpujcie, przebierzcie się i odgrywajcie dalej. Ja jestem RPGowcem, uwielbiam RPG, autentycznie kocham całym moim swoim martwym serduszkiem RPG.
I chciałabym zobaczyć taki element w Simsach. Bardzo bym chciała. Serio. Naprawdę. I księżniczki Disneya też. I Deadpoola. Bo skoro jest, ja wiem, no cóż, z Gwiezdnymi Wojnami jest trochę inna sytuacja i ja chyba też, jeżeli dobrze pamiętam, gry wydaje z serii Gwiezdnych Wojen, więc jest inna sytuacja. Ale Gwiezdne Wojny należą do Disneya, Deadpool należy do Disneya, bo Marvel należy do Disneya. Disney słynie z księżniczek. Ej, no dajcie księżniczki z Deadpoolem na czele. O matko, słyszeliście właśnie Odyna, który stwierdził, że właśnie se skoczy prawie że na klawiaturę, na szczęście skończyło się na blacie. Bo byście usłyszeli pewnie moje inne słownictwo w tym momencie. Ale tak, byłoby fajnie, to byłyby kolejne fajne elementy, które mogłyby zadziałać i które mogłyby być po prostu dobrze rozwiązywane, czy też ciekawie rozwiązywane, no jak zwał, tak po prostu zwał. Wielokrotnie też mówiłam o innych sprzętach grających i nadal, nadal jestem za. Więc tak, sprzęty dodatkowe grające, oj tak, przydałyby się, naprawdę bardzo, bardzo by się przydały i bym się za nie nie obraziła. Ale skoro jeszcze tak mówimy o obrażaniach się w sumie, też bym widziała na przykład rolki. Rolki, wrotki tego typu, ale także można by było simem je założyć i jeździć po ulicach. Wiem, to jest niebezpieczne. I jest wrotkowisko i to nawet w podstawce. Ale tak, fajnie, fajnie po prostu by było. Hulajnogi też są na propsie. Tyle, słuchajcie, na razie, więcej grzechów nie pamiętam. Pewnie jeszcze wiele bym rzeczy wymyśliła, siedząc i zastanawiając się, co bym widziała w The Sims. Na przykład orzechy. O, słuchajcie, właśnie orzechy i brzoskwini nie ma. Brzoskwinie też bym widziała w The Sims. Zapraszam Was do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, by być na bieżąco ze wszystkimi materiałami, które wstawiamy na kanał. No i oczywiście życzę Wam fantastycznego tygodnia i mam nadzieję, że ze mną się słyszycie w czwartek. Chyba że samiec się zlituje i wreszcie pokaże Wam lwa, którego przygotował i który się nieładnie kurzy. A tymczasem czekamy, czy IE w tym tygodniu coś da na temat nowego dodatku. No i buziaki. Pa, pa!